Jak edytować i modyfikować pod własne potrzeby szablony graficzne w Canva. O czym warto pamiętać i na co zwracać uwagę, żeby było sprawnie, szybko i poprawnie. Hej, hej, z tej strony Ewelina, zapraszam Was dzisiaj na przyspieszony kurs Canva. A wszystkie triki pokażę na przykładzie zaproszeń i ich szablonów, które przygotowałam i udostępniłam pod ostatnim filmem o zaproszeniach D I Y. Oczywiście zanim zaczniemy, pamiętajcie, aby zarejestrować się w Canvie, no i możemy zaczynać. Linków z szablonami poszukamy pod moim filmem, znajdują się one w opisie. Klikamy użyj szablonu i teraz tworzy nam się lokalna kopia na naszym koncie. Bardzo ważna sprawa jest taka, że wszystko pokazuje na darmowej wersji Canvy. I pierwsze nietypowo zacznę od tego, czego nie można w Canvie. I chodzi tu o zmianę rozmiaru. Jest to prawda taka zakładka i w teorii możemy tu wpisać swoje wartości, jednak jest to funkcjonalność dostępna w wersji Pro. Ale jeśli zależy Wam na jakimś szablonie, jednak macie zupełnie inny rozmiar, to jest na to sposób po prostu ze strony głównej. Klikamy w prawym górnym rogu Utwórz projekt. I tutaj zamiast tych gotowych rozwiązań klikamy rozmiar niestandardowy. Tutaj możemy podać, jakie wartości nas interesują. Pamiętajmy, żeby ustawić właściwą jednostkę i tworzy nam się nowy projekt. I teraz po prostu musimy wszystko skopiować z poprzedniego szablonu na ten nowy. Na samym początku pracy z plikiem bardzo dobrze jest mieć włączone marginesy i znajdziemy tutaj pod zakładką plik, ustawienia widoku marginesy oraz dodatkowo mogą być pomocne pokazanie linijek i prowadnic. I te linijki i prowadnice, jak widzimy, pojawiły się u góry i z boku i są to po prostu takie linie pomocnicze, które możemy wyciągać z góry, z boku i dzięki temu możemy ładnie wszystko poukładać na obszarze roboczym. Obszar roboczy oczywiście możemy przybliżać i oddalać. Na dole mamy do tego przeznaczony suwaczek. Możemy również użyć przycisku Command lub Control. Jak widzicie, ten szablon składa się z dwóch stron. Konkretne strony możemy powielać, usuwać, możemy dodawać po prostu nową, czystą kartkę, ale co ważne, wszystkie te następne strony będą w tym samym rozmiarze. Niestety póki co nie da się tu zmienić, aby każda strona miała inny rozmiar. Jeśli jakiś projekt składa się z różnych formatów, jak na przykład to zaproszenie trójwarstwowe, ono w całości ma format D L, ale jednak każda warstwa jest trochę inna, ponieważ ta jest o dwa centymetry krótsza i ta pierwsza wierzchnia również jest krótsza, tym razem o cztery centymetry od całości formatu. Dlatego na przykład ten projekt ma przygotowane trzy szablony, ponieważ są trzy różne rozmiary. Szablony oczywiście są tylko jakąś podpowiedzią, jak coś może wyglądać, ale całą zawartość dostosowujemy pod nasze potrzeby. Tutaj na przykład będzie nam zależało, żeby przede wszystkim wymienić, e, teksty, imiona, wszystkie te najważniejsze rzeczy.
Oczywiście, jeśli się okaże, że nasze imiona są dużo krótsze niż to, co jest w szablonie, to po prostu możemy tekst powiększyć. Tutaj na górze mamy taki panel, w którym możemy zmieniać właściwości danego tekstu. Możemy zmienić czcionkę. Na początku wylistowane są czcionki, które są użyte w dokumencie, ale oczywiście możecie wybrać swoją własną, preferowaną czcionkę z całej listy dostępnych. Na co zwracać uwagę, to oczywiście na ten symbol korony, ponieważ to oznacza, że to jest dostępne tylko w wersji Pro. Mamy zmianę czcionki, zmianę rozmiaru, zmianę koloru, pogrubienia, ułożenie, wyrównanie do lewej, do prawej, wyśrodkowanie, listowanie. Możemy zmieniać odstępy, interlinie. Efekty i animacje służą do zastosowań webowych, na przykład do social media. Możemy zmieniać pozycję tekstu, na przykład wyrównać do góry kartki, do dołu, ale jeśli zaznaczymy kilka różnych tekstów, to wtedy ta funkcja pozycji wyrównuje tylko w obrębie zaznaczonych elementów, czyli jak na przykład tutaj dałam wyrównaj do góry, to wszystko się wyrównało do najwyższego obiektu. W niektórych moich szablonach znajdziecie wykropkowane miejsce, które służy do wpisania później ręcznie zapraszanego. Jednak jeśli byście chcieli pojedynczo wpisywać takie informacje za każdym razem w programie, to oczywiście możecie zastąpić te kropeczki imieniem i nazwiskiem. Zwróćcie wtedy uwagę, żeby taki tekst na przykład powiększyć, żeby się troszkę bardziej wyróżniał, trochę te teksty poprzestawiać, wyrównać. Jak widzicie, gdy ruszam tym polem tekstowym, to od razu pokazują się tu takie wartości, odległości między innymi elementami. Wszystkie nasze informacje możemy dowolnie modyfikować, możemy te ramki tekstowe te kopiować, mamy tu przycisk powielania, albo możemy po prostu użyć przycisku Alt lub Option. Mogą być takie sytuacje, że zaplanowane miejsce na tekst nie wystarczy. I na przykład w tym przypadku powiedzmy, że przyszła panna młoda ma dużo dłuższe nazwisko. No i wtedy trochę zmieniają i zakłócają nam się proporcje tego zaproszenia. To, na co bardzo bym zwracała uwagę, to to, jak ten tekst jest łamany. Tutaj, jak widzicie, w tym przypadku to słowo zaprosić musiało się przenieść pod spód, bo już się nie zmieściło. Warto zwracać na to uwagę, żeby ten tekst ładnie się łamał, ładnie się te słowa przenosiły i żeby to miało jakiś sens i żeby nie zostawały właśnie takie pojedyncze słowa w jakiejś jednej linijce. Czasami są to naprawdę jakieś e, krótkie frazy, jakiś spójnik. Zwracajcie na to uwagę, czy może nie warto coś przenieść na linijkę pod spód. Możemy to zrobić na dwa sposoby. Tutaj na przykład miałoby sens, żeby przenieść tekst w tym momencie.
Więc możemy na przykład po prostu nacisnąć Enter albo zwężyć to pole tekstowe, naciskając Alt lub Option. Wtedy ono się tak zwęża proporcjonalnie do środka. Dużo lepiej się to czyta teraz, prawda? Tekst oprócz tego, że można kopiować z tego, co już znajduje się na kartce, możemy dodać z tego panelu po lewej. I jest tutaj opcja dodaj pole tekstowe i możemy sobie coś tu wpisać. Czasem może być tak, że jakiś projekt posiada kilka stylów tekstowych. Powiedzmy, że zmienię ten tekst na jakąś inną czcionkę i wtedy jeśli jakiś tekst od siebie dodajemy, ale jednak stwierdzimy, że wolelibyśmy, żeby jednak to było w tej czcionce. Oczywiście możemy to ręcznie zmienić w tej opcji zmiany czcionek i zobaczyć, jakie występują w danym dokumencie. No ale wtedy zmienia się tylko czcionka, a może chcemy, żeby był też ten sam jakiś specyficzny kolor, odstępy między znakami. Musimy wybrać z tego panelu trzy kropki i jest tu taka funkcja nazwana kopiuj styl. Jak widzicie, mamy tu taką ikonkę wałka i teraz musimy zaznaczyć, które pole tekstowe chcemy przemalować. I teraz jesteśmy pewni, że mamy ten sam rozmiar, tę samą czcionkę i ten sam kolor. Gdy będziemy zamieniać zawartość na nasze teksty, warto jest znać jedną fajną, przydatną funkcję. I jest to funkcja znajdź i zastąp. Po co ona jest? Bardzo często zdarza się tak, że robimy jakieś błędy i czasami wręcz robimy je notorycznie. To, co mi się nawet często zdarza, to zostawianie podwójnej spacji. I w tej pierwszej kolumnie możemy nacisnąć dwie spacje, czyli coś, co się domyślamy, może wystąpić i zastąpić ją na jedną spację. Tutaj co prawda nic się nie pojawia, ale uwierzcie, że zadziałało i dwie spacje zamieniły się na jedną. Możemy tą funkcją zmieniać pojedyncze litery, czy całe słowa, czy nawet zdania. Canva to oczywiście nie tylko praca z tekstem, ale choć akurat w tych moich szablonach tego nie widać, to również możecie tutaj zawierać grafiki. Znajdziemy je w zakładce Elementy po lewej stronie i możemy tutaj wpisać konkretną szukaną rzecz lub poszukać z wielu kategorii, które są dostępne. Wystarczy tylko przeciągnąć i ułożyć. Niektórym elementom, które są przygotowane wektorowo, możemy zmienić na przykład kolor. Bez problemu możemy je skalować i obracać. Możemy też zastosować grafiki jako tła. Wtedy przeciągając element staramy się przeciągnąć na ramkę dokumentu i jak widzimy, od razu to tło wypełnia się po całości. Czasem mogą być takie przypadki, że potrzebujemy, aby te grafiki i teksty na siebie nachodziły. Jak widzicie, dałam tu taką losową grafikę, która niestety przykryła nam te kwiatki z tyłu. Bez problemu możemy temu zaradzić, zmieniając pozycję obiektu. I mamy do wyboru, czy całkiem chcemy ten obiekt wysłać do przodu, czy do tyłu, czy może tylko o jeden obiekt dalej.
Jeśli chodzi o moje szablony, to grafik użyłam na przykład w tym projekcie na tej ostatniej stronie. Oczywiście możecie mieć totalnie inne preferencje i z tego panelu elementów możecie poszukać sobie innych ikonek. Ważne jest jednak, aby starać się dopasować te ikonki stylistyczne. Jeśli nie będą pasować do moich, może znajdziecie całą grupę zupełnie innych, jednak muszą być one z tej samej bajki. Może być tak, że na przykład w takiej ikonce czy innej grafice zainteresuje Was tylko jej fragment. Możecie to również łatwo zmienić i wykadrować daną grafikę. Naciskamy wtedy szybko dwa razy myszą. Od razu wszystko nam się tak wyszarza i pokazuje, że jesteśmy w trybie edycji kadrowania. Łapiemy zasuwaczki i na przykład zostawiamy tylko tę butelkę. Naciskamy gotowe i voilà. Jeśli do projektu chcielibyście dodać elementy takie typowo graficzne, na przykład prostą linię, możecie zmieniać jej grubość, jej kolor i tak jak wszystkich innych elementów możecie zmieniać również jej przezroczystość. Gdy skończyliśmy już wszystkie poprawki i nasze projekty są gotowe, to wystarczy je teraz przygotować do druku i oczywiście wydrukować. I to, jak przygotować taki projekt do druku, jest również bardzo ważne, ale o tym już w następnym filmie. Ja tymczasem dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Pa!